Witajcie kochani, zapraszam na kolejną analizę pełni zgodną z Zodiakiem Gwiezdnym. I nazywam się Kala Dziwińska, Pieśń Pełni, no i zapraszam Was na podróż przez gwiazdy. Zaraz udostępnię mój ekran, tak jakbyście mogli zobaczyć też kosmogram i to, o czym mówię. Mhm. Także zapraszam na podróż przez gwiazdy. Astrologia gwiezdna jest to astrologia, którą się zajmuję i ona łączy w sobie astrologię wedyjską i astrologię zachodnią. Zodiak gwiezdny jest najbardziej przybliżony do położenia realnych gwiazdozbiorów, no w przeciwieństwie do zodiaku tropikalnego, do którego mamy głównie dostęp. Jest on używany i w gazetach, i we wszystkich czasopismach, i na większości mediów społecznościowych, w zasadzie wszędzie raczej widzicie zodiak tropikalny. On jest po prostu zodiakiem stałym. Tam nie ma uwzględnionego ruchu precesji Ziemi, a zodiak gwiezdny, tak zwany sidereal zodiak, który stosuję, uwzględnia ruch, ruch, ruch precesji Ziemi, czyli jest to ruchomy zodiak i on po prostu się porusza, tak? Czyli nie jest stały. <laughs> Jak wiemy, wiemy, we wszechświecie nic nie jest stałe, także no, zodiak też nie, nie jest stały. Więc może ta interpretacja też się różnić od większości, które gdzieś macie dostępne. Hmm. Więc przejdźmy sobie do analizy pełni. Tutaj oprócz znaków zodiaków też mamy koło z nakszatrami. Nakszatry stosowane są w astrologii wedyjskiej, a w astrologii zachodniej um, po prostu jest stosowany taki kosmogram, jaki tu przedstawiam, z takimi aspektami planet. Astrologia wedyjska używa innych kosmogramów, oni rysują to po prostu w takim kwadracie. Tak jak kiedyś u nas się rysowało, no bo akurat ten okrągły horoskop też jest dość nowoczesnym wynalazkiem. Więc zgodnie z położeniem ciał, planet, gwiazd względem aktualnego położenia na, na niebie, no to mamy tutaj taką pełnię, ja zawsze nazywam, jak ona jest tak na przejściu, <laughs> to jest pełnia na granicy. Pełnia na granicy gwiazdozbiorów, no gwiazdozbiory nie są równe, tak też te znaki zodiaku też nie są sto procent tak jak gwiazdozbiory, no bo oczywiście w dzisiejszych czasach też gwiazdozbiory są trochę inaczej zdefiniowane niż były kiedyś. Ale tutaj mamy zodiak gwiezdny i tak naprawdę księżyc jest na samej końcówce byka, prawie że w bliźniętach, no i słońce też jest na końcówce Skorpiona. Pełnia ta u nas odbywa się piętnastego grudnia, czyli niedziela, o godzinie dziewiątej rano. Jest dopełnienie, jest kulminacja, ale tak naprawdę przez cały weekend już możemy czuć tą energię pełni. W zasadzie tą energię pełni czuje się i chwilę przed, i chwilę po pełni, więc czasami tak jest, że coś się jeszcze domyka tam dzień, dzień po pełni, a czasem się już coś zaczyna przed pełnią.
Więc za każdym razem, kiedy mówimy o pełni, jest to spotkanie o Słońca i Księżyca, które ustawiają się naprzeciwko siebie, czyli Słońce oświetla nam Księżyc, dzięki temu Księżyc świeci, jest to iluminacja i jest to też spotkanie właśnie świadomością, świadomości z podświadomością, dlatego że nasze Słońce, Słońce reprezentuje świadomość, a Księżyc reprezentuje nieświadomość. Każda pełnia ma też takie zadanie, aby równoważyć energię, tak, żeby zrównoważyć energię, która jest obecnie w Słońcu, tak, czyli ten Księżyc, który znajduje się zawsze w przeciwnym archetypie, w przeciwnym znaku, w przeciwnym gwiazdozbiorze, ma za, za zadanie właśnie zrównoważyć tą energię, która obecnie jest w Słońcu. Więc zgodnie z zodiakiem gwiezdnym, no mamy tutaj tak naprawdę ostatni dzień, ostatni dzień Skorpiona i wchodzi on już w Strzelca. No i nakszatra, jeśli mówimy o nakszatrach, no to mamy też nakszatrę, która kończy, zamyka gwiazdozbiór Strzelca, e, Skorpiona, przepraszam, a tak naprawdę, jak sobie w ogóle spojrzymy w prawdziwe niebo, no to jest to w ogóle gwiazdozbiór Wężownika. Więc też to jest ciekawe, bo ogólnie można powiedzieć, że archetyp Skorpiona też jest podzielony na takie dwie części. Jedna część to jest ta taka część, która mówi o schodzeniu do głębi, do schodzeniu do cienia i potem jest ta druga część, która mówi o takim odrodzeniu, o wyjściu właśnie z tego cienia, o uzdrowieniu, o transformacji i właśnie ta druga część jest przypisana do gwiazdozbioru Wężownika. Więc tutaj mamy tak naprawdę koniec, można powiedzieć, tych jesiennych procesów i ta pełnia też jest takiego swego rodzaju trochę do, domknięciem tych rzeczy, które działy się w przestrzeni ostatnich dwóch tygodni od zeszłego nowiu, ale tak naprawdę też zgodnie z astrologią wedyjską też tutaj domyka się kolejny, kolejna, kolejna część rozwoju świadomości, tak? Bo mamy pierwszy rozwój świadomości, który skoncentrowany jest bardzo mocno na takiej energii poznania samego siebie, na realizacji siebie, potem jest ta, takie powolne, powolne wychodzenie do świata i kontakt z, z drugim, drugim człowiekiem. Jest to też bardziej taka aktywna energia. No i przechodzimy teraz do takiej energii już um, bar- bardziej nakierowanej na kolektyw, na świadomość, na zrozumienie czegoś więcej. I nie wiem, czy zauważyliście, ale jeśli jesteście tutaj ze mną i jesteście w tym rozwoju duchowym w cudzysłowie, bo tak naprawdę nasza dusza nie musi, nie musi się rozwijać, nasza dusza cały czas jest już maksymalnie <laughs> rozwinięta i niedorozwinięta, ale my tak naprawdę cały czas się dostrajamy do tej naszej wibracji. I zawsze właśnie ten czas tej zimy jest takim uświadomieniem sobie wielu, wielu, wielu rzeczy. Jesień, zima to jest taki czas właśnie takiego uświadomienia sobie. No i właśnie to, to reprezentują te gwiazdozbiory, które, które, które doświadczamy.
Więc zaraz Słońce tutaj przejdzie sobie do gwiazdozbioru Strzelca i będzie tam nakszatra Mula i nakszatra Mula. Położenie jej, jak sobie spojrzymy z naszej perspektywy, to ono wyznacza centralnie centrum naszej galaktyki, galaktyki Drogi Mlecznej. Także jest to też mega ciekawe, ponieważ jeśli spojrzymy sobie na przykład na filozofię jogi czy na tantrę, no to mamy system czakr, siedem czakramów. No i właśnie ta, ta pierwsza czakra, czakra korzenia, jest nazwana Muladhara, tak? Muladhara i też właśnie te, te słowo mula oznacza korzeń. I tutaj też mamy nakszatrę, która jest mula, która też mówi o korzeniu. I mamy gwiazdozbiór Strzelca, który jest o korzeniu, <laughs> o naszej filozofii, o korzeniu takim duchowym. Tak? To nie jest jakiś taki fizyczny, tylko to jest właśnie ta wyższa jaźń, ta wyższa świadomość. No więc można powiedzieć, że to słońce jest tak na granicy pomiędzy tym skorpionem, a sobie już z tego skorpiona wychodzi i wchodzi pomału do, do tego Strzelca. I tak samo tutaj mamy na granicy, z tym, że tutaj, jeśli spojrzymy sobie na um, tą przestrzeń pomiędzy bykiem a bliźniętami, tak jak księżyc nam się znajduje, no to mamy nakszatrę, która obejmuje te dwa gwiazdozbiory, dwa znaki. Mamy nakszatrę Mrigashira. I ta nakszatra obejmuje zarówno archetyp byka, jak i archetyp bliźniąt. I ona jest symbolizowana przez głowę jelenia. I utożsamia wszystko, co jest związane z energią właśnie jelenia, czyli las, ziems, ziemskość, tak? Z czym kojarzy się las? No las kojarzy się z domem, też z odpoczynkiem. Jeleń sam w sobie, jak się na niego spojrzy, to wyraża bardzo dużo łagodności. Jeśli na przykład mówimy o zwierzętach mocy, no to mamy też energię sarny, która też właśnie utożsamia łagodność, tak? Łagodność i czujność. I właśnie o tym też jest ta nakszatra. Ona jest o łagodności, o czujności. Przez to, że obejmuje również gwiazdozbiór bliźniąt, odnosi się też do ciekawości, do poszukiwania, do zrozumienia. Więc tak naprawdę, aby zanalizować teraz całą tą pełnię i tą energetykę, której, której doświadczamy, to ta pełnia zaprasza nas do łagodności. Do łagodności, do takiej łagodności wobec samego siebie i do swojej własnej transformacji, do swojej drogi, do swojej przemiany. Czyli dokonaliśmy pewnej pracy w czasie sezonu Skorpiona, czyli wtedy, kiedy Słońce zgodnie z położeniem w gwiazdozbiorach było umieszczone w gwiazdozbiorze Skorpiona i Wężownika. Kończymy gdzieś tą pracę, wchodzimy już w bardziej taki, te, te, w takie światło, w taką świadomość. Za tydzień też mamy przesilenie, tak? Przesilenie zimowe, które też będzie takim zwycięstwem właśnie tego światła ponad, ponad ciemnością. Też święta właśnie Bożego Narodzenia też gdzieś to symbolizują. To, że mamy religię i tak dalej, to, to już pomińmy, to już to, to w ogóle nie ma, nie ma znaczenia, jak to teraz jest, ale sama tradycja Mówi też o zwycięstwie właśnie światła nad ciemnością, kiedy dni zaczną być znowu coraz dłuższe. Teraz tak naprawdę z każdym dniem schodzimy jeszcze, jeszcze, jeszcze głębiej. Ale tutaj ta pełnia zaprasza nas do pozostania w nadziei. Do pozostania w, w nadziei, w takim, w takim oczekiwaniu, że być może jest ten moment zatrzymania. Być może pojawiły się ostatnio jakieś trudniejsze momenty. Dużo było takiej energii wycofania, takiej energii do siebie, takiej energii, aby, aby właśnie zrewidować, zrewidować swój system energetyczny. Mówiąc system energetyczny, mam na myśli swoje myśli, swoje uwarunkowania, czyli nasze nawyki, to, w jaki sposób my zwracamy się do samych siebie i zwracamy się do świata, czyli nie tylko w myślach, ale też w czynach, tak? Więc tutaj ta nakszatra Mrigashira zaprasza nas i ten księżyc położony, ta iluminacja tego światła zaprasza nas do głębokiej łagodności, ale też do takiej ciekawości. Do czego mnie to zaprowadziło? Co ja mogłam dzięki temu odkryć, tak? Co mogłam zrozumieć? Więc też takie uświadomienie sobie. Więc tutaj taki balans, balans, żeby właśnie przyjąć tą transformację, już przyjąć tą transformację, którą się dokonało, stanąć do tego i z taką łagodnością, jeśli nie wyszło wszystko tak, jakbyśmy chcieli, bo wiadomo, że czasami mamy jakieś plany, jakieś oczekiwania wobec siebie, wobec świata, a po prostu nasza gotowość energetyczna i nasza wędrówka, nasza karma, życie pokazuje nam, że nie zawsze te oczekiwania, które gdzieś są kreowane w umyśle i te założenia są takie, jakie byśmy chcieli. I może się pojawiać frustracja, więc tutaj też takie zaproszenie do tego, abyśmy docenili z taką łagodnością i z taką czułością miejsce, w którym już jesteśmy, miejsce, gdzie już doszliśmy. Więc takie równoważenie też tej wizji, naszej wizji. Jeśli mówię o wizji, to chcę też tutaj zaprosić do spojrzenia na kolejny aspekt, który cały czas odczuwamy. Ten aspekt trwa, dlatego że to jest aspekt pomiędzy większymi planetami, pomiędzy tak zwanymi planetami społecznymi, Saturnem a Jowiszem. Jowisz obecnie jest w retrogradacji, tak? I przez <laughs> już jakiś czas trwa ta kwadratura Jowisza do Saturna i ta kwadratura jeszcze troszkę potrwa, dlatego że Jowisz się cofa, więc on się cofa, ale zaraz jak, jak wróci znowu do, do przodu, no to może się okazać, że gdzieś ta energia nadal będzie odczuwalna. Więc jest ta kwadratura tutaj pomiędzy Saturnem a, a Jowiszem i ta kwadratura, o czym ona w ogóle jest? Przez to, że są to planety społeczne, to one bezpośrednio dotykają, można powiedzieć, ten umysł kolektywny, czyli ja jako jednostka mam swój umysł, mam swój system energetyczny, ale też mam pewne uwarunkowania kolektywne. Potem oczywiście, jeśli mówimy o kolektywie, no to mamy jeszcze te większe planety, czyli Uran, Neptun i Pluton. Ale tu chciałabym się skupić na Uran, na Saturnie i Jowiszu. Oni w takim, w takim układzie kwadratury tworzą pewnego rodzaju napięcie. O czym jest to napięcie? Jak możemy to definiować? Zatem Saturn jako planeta autorytetu, planeta wytrwałości, dyscypliny, wszystkiego co ziemskie, szorstkie, Można powiedzieć też swego rodzaju ograniczeń, ale te ograniczenia nie po to, żeby nas skrzywdzić, tylko ograniczenia po to, żebyśmy się właśnie uziemili. No i mamy Jowisza, który jest o wizji, o wizji na świat, o naszej wizji na rzeczywistość, o naszych wielkich marzeniach, naszych pragnieniach, ale też o naszych przekonaniach, o naszym systemie moralnym. Więc yy, o tym, w co, w co wierzymy, tak? To też jest te prawo boskie, czyli to jest te prawo, które jest ponad tym prawem, które gdzieś sobie tutaj człowiek ustanawia, tak? To jest to prawo wszechświata. Więc jeśli weźmiemy sobie te dwie energie, zestawimy w takim napięciowym układzie, ponieważ kwadratura jest napięciowym układem, to mamy do czynienia z, z taką wewnętrzną trochę walką, że mamy wielkie wizje, mamy wielkie marzenia, Jowisz, a Saturn cały czas nam pokazuje, że potrzeba czasu, aby je zrealizować i może się pojawiać z tego względu jakaś frustracja. Możemy wręcz odczuwać nawet napięcia w ciele. Napięcia w ciele, dlatego że nasze ciało jest na, tym, tym ciałem, które gdzieś widzimy, czasami się z nim utożsamiamy, ale tak naprawdę to jest ciało, którego my doświadczamy. My je posiadamy, tak? I o tym też jest byk. O tym też jest byk. Byk nie jest tylko o posiadaniu wartości materialnych, ale też jest o posiadaniu naszego ciała, dlatego że my jesteśmy nieskończonymi istotami duchowymi, które doświadczają tej ludzkiej inkarnacji i właśnie archetyp byka i księżyc tutaj, który jest na granicy byka, bliźniąt, mówi też o stosunku do posiadania tego ciała. I ta kwadratura może wywoływać pewnego rodzaju napięcie właśnie w ciele. Jeśli pojawia się napięcie w naszym ciele, może ono się pojawiać na przykład tu w obszarze klatki piersiowej, tak, w obszarze czakry anahaty, czakry, czakry serca, czyli tej naszej otwartości na miłość, otwartości na bezwarunkową miłość wobec siebie, ale też właśnie na tą łagodność, to do czego nas zaprasza ta, ta nakshatra Mrigashira. Zaprasza nas do tego, abyśmy otworzyli się na tą łagodność wobec siebie, łagodność wobec świata, łagodność wobec właśnie tej naszej transformacji, wobec tej naszej ścieżki. I mówiąc to, mam na myśli nie tylko ten czas tego roku, bo powoli domyka się dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ale też mm, mm, ogólnie o naszej, o naszej drodze. Budda kiedyś powiedział, że jeśli twoje współczucie nie obejmuje ciebie, a współczujesz innym, to twoje współczucie jest nie, niepełne, czyli tak naprawdę w pełni nigdy nikomu nie współczujesz, bo najbliższą istotą jesteś ty, więc jeśli to współczucie nie dotyka ciebie, nie obejmuje ciebie, to jak ty możesz współczuć innym, jak możesz współczuć światu?
Jeśli już mówię o współczuciu, to mamy też tutaj taki, taki aspekt delikatny właśnie tej, tej planety, planety pokoleniowej Neptuna. Co prawda Neptun tutaj jest w rybach i można powiedzieć, że tworzy delikatną kwadraturę zarówno do, do Księżyca, jak i do, do Słońca, czyli jest to taki kwadrat do pełni. No i właśnie to jest też takie <laughs> wszystko tutaj w tej astrologii. Astrologia jest trochę jak sztuka, znaczy nie trochę, tylko bardzo. Dla mnie to jest sztuka, dla mnie astrologia jest sztuką, dlatego że mamy pewien, pewien system, pewien schemat, tak? I to jest właśnie ten system planet, ten system symboli, ale tutaj jest cała opowieść, jest właśnie sztuką. Sztuką i czuciem, tak? Czyli można mieć mega dobry warsztat, jeśli chodzi o malarstwo, albo śpiew, albo taniec, ale jak nie mamy właśnie tego czucia, no to do końca w sumie nie wiemy, co robimy. No i tutaj ten Neptun, on przez to, że jest w rybach, to z jednej strony można powiedzieć, że tworzy tą kwadraturę, z drugiej strony, że nie, dlatego że gdyby, gdybyśmy patrzyli na Słońce, że ono jest w tym Skorpionie, no to nie możemy brać pod uwagę tej kwadratury, no dlatego, że one są dwa wodne archetypy, więc to nie działa. Ale jeśli tutaj <laughs> już te Słońce będziemy brać pod uwagę, że ono jest w Strzelcu, no to to kwadratura, kwadratura, można powiedzieć, że jest wzięta pod uwagę, dlatego że Strzelec i ryby tworzą naturalnie tą kwadraturę. No ale przez to, że tutaj mamy <laughs> to na granicy, to ja gdzieś czuję, że ta kwadratura jest ważna. Tak energetycznie czuję, że, że ten temat też mnie tak zaprowadził właśnie do tego współczucia. Energia mnie tak poprowadziła, żeby o tym współczuciu powiedzieć, więc może tutaj też się pojawiać taka, no właśnie taka iluzja trochę. Neptun trochę zaprowadza zawsze taką iluzję, ale też właśnie może nam się wydawać, że na przykład już sobie coś wybaczyliśmy, a wcale jeszcze tego nie dokonaliśmy. I potem życie nam pokazuje właśnie konkretne doświadczenia, konkretne odbicia w innych ludziach pokazują nam, czy my mamy ten temat wybaczony, czy nie. Taki układ bardzo, bardzo, bardzo mocno zaprasza do tego, żeby zanurzyć się w siebie właśnie poprzez jakąś medytację, poprzez jakąś praktykę. Może to też być kontakt ze sztuką, właśnie twórczość, intuicyjna twórczość. Ja właśnie zawsze w pełni księżyca organizuję takie ceremonie dla kobiet i akurat tą ceremonię, którą będziemy miały w niedzielę, na pełnię tą, która, którą mamy, bardzo łagodną, to właśnie jest związana z łagodnością, ta, cały warsztat i właśnie z malarstwem intuicyjnym. I zapraszam Was właśnie do tego, żeby oddać się takiej twórczości, żeby zadać sobie pytanie, co potrzebuję teraz zobaczyć, albo co potrzebuję wybaczyć, co potrzebuję objąć moim głębokim współczuciem i właśnie oddać się twórczości, czy rysunek intuicyjny, czy malarstwo intuicyjne. Jeśli czujesz, że nie, że w ogóle nie chcesz w to wchodzić, to po prostu weź długopis i kartkę i zacznij pisać, bo to też jest forma terapii, tak? Pisarstwo też jest sztuką, pisanie wierszy czy pisanie w ogóle też jest sztuką przecież. Także zapraszam do takiej, do takiej retrospekcji. Oczywiście Neptun jest też planetą Pokoleniową, czyli przez to, że jest pokoleniową, jest kolektywną, ona będzie też wpływać na kolektyw. Czyli te zmiany będą zadziewać się delikatnie w przestrzeni kolektywnej. Czyli ile ja pracy włożę w siebie, w swoje wnętrze, będzie emanować na zewnątrz. Czyli tak naprawdę, i to jest we wszystkich świętych pismach zapisane i wszystkich mądrościach świata i wszechświata, my najbardziej pomagamy planecie, jak stajemy do samych siebie. Czyli najlepiej robić po prostu nie z takiego ego miejsca, że ja tu jestem najważniejszy i w ogóle wszyscy to się w dupę pocałujcie, tylko po prostu z takiego miejsca miłości i współczucia do siebie, ponieważ jeśli ja zaprowadzę swoją wibrację wysoko, to po prostu ja spotykając się z innymi os- osobami, jakby naturalnie będę emanować tą wibracją, czyli te osoby będą to czuły i, i to będzie też ich uzdrawiać i to dla nich też będzie pewnego rodzaju energetyczne zaproszenie. My nawet nie musimy nic mówić, tak? Więc to, to jest takie, takie wejście i takie, takie wejście nas już powoli w ten okres zamykania Kali Yugi. Kali Yuga, czyli okres właśnie tej ciemności, ona się kończy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i tutaj te planety i ta pełnia też nas zaprasza do otwarcia naszej świadomości na pozbycie się i przetransformowanie właśnie tych ciężkich, ciążących nam, um, ciążących nam programów. Czyli co zrobić, żeby wykorzystać tą energię? No w zasadzie co zrobić w ogóle, co robić tak naprawdę w takim czasie? No najważniejsze jest bycie w tu i teraz. I to brzmi mega banalnie i pewnie to już nieraz słyszeliście. <laughs> Kochać, kochaj siebie i bądź w tu i teraz, super, ale jakby co to znaczy? Czyli zawsze być w tym oddechu. Wtedy, kiedy my wchodzimy w jakieś programy i wchodzimy w jakieś martwienie się, zamartwianie, no to wchodzimy właśnie w, w jakiś tam program. I jest to myślenie o przyszłości albo o przeszłości. A w ogóle poczułam teraz w tym momencie taki mega ucisk właśnie w, <laughs> w sercu, właśnie w, w tej Anahata czakra, bo wiem, że to jest gdzieś taka moja wizja, wielka wizja tego, jak może być, ale jeszcze tutaj jest ten Saturn, który jest o tej dyscyplinie i o tym autorytecie i to, to też trzeba wypracować, czyli te bycie w tu i teraz też jest do wypracowania, czyli tutaj mamy z jednej strony znowu tą wizję Jowisza, który jest wszechstronny i po prostu obdarowywuje nas super szczęściem, <laughs> ale mamy też tego Saturna, który mówi, no tak, ale to twoje nawyki tak naprawdę kształtują tą twoją wizję. Więc też tutaj ten układ tego kwadratury Saturna i, Saturna i Jowisza zaprasza nas do takiego uziemienia wizji. Uziemienia wizji. Czyli fajnie w, też w ten weekend oddać się swojej wizyjności, dlatego że w ogóle sam, sam Skorpion też jest bardzo taki głęboki. Tutaj ta nakszatra, Dżjeszta, ona też jest Ona jest w ogóle o ochronie. Ona jest symbolizowana przez parasol albo przez kolczyk. Tak? I na przykład parasol właśnie mówi o takiej duchowej ochronie. Więc też możemy podczas tej pełni zwrócić się do naszych duchowych przewodników, jeśli w to nie wierzycie, to po prostu do naszych przodków, do, do aniołów, albo po prostu do siły wyższej, do swojego wyższego self, do swojej wyższej jaźni, o taką ochronę w tym po prostu procesie transformacji, tak? Także myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o tą pełnię. I jeszcze właśnie a propos tej, tej kwadratury i o tej, o te, o tego, tego uziemienia wizji, to jest bardzo fajna też praktyka, żebyśmy otworzyli się właśnie najpierw na tą wizję, żeby ją poczuć, jak możemy te dary, nasze wewnętrzne dary wprowadzić do świata i po prostu sobie fajnie to usystematyzować, przelać na papier, czy w ogóle się na przykład wygadać, tak? Wypowiedzenie pewnych słów też nas gruntuje, też nas jakoś systematyzuje. No ale tutaj jeszcze wracając do pełni, ponieważ pełnia w byku, <laughs> no na granicy byk bliźnięta, czyli ta Mrigashira, to daj sobie bardzo dużo łagodności i mm, też takiego zadbania o swoje ciało. Zadbania o swoje ciało z takiej właśnie pielęgnacyjnej strony, z takiej czułej strony, może, może jakaś kąpiel w odżywczej właśnie soli, czy jakiś aroma, aromaterapii, czy może jakiś masaż, czy może taniec, czy może właśnie jakiś koncert relaksacyjny misk czy gongów, czy może właśnie jakaś łagodna joga. No i w ogóle ogólnie polecam poruszać się ciałem, czy spacer, czy właśnie joga, praktyka jogi, czy praca z oddechem. Też tak możecie zastosować sobie taką praktykę oddechu, że bierzecie wdech, liczycie sobie do pięciu, zatrzymujecie na pięć i na pięć robicie wdych, wydech. I kilka takich cykli, bo taki oddech też fajnie wycisza. Byk jest też o stabilności, jest też o wyciszeniu, jest o wejściu w ciało i o poczuciu własnej wartości ciała, czyli ta pełnia zaprasza do tego, abyśmy przypomnieli sobie, że nie jesteśmy tym ciałem i że nie musimy się z nim utożsamiać, ale mamy o nie dbać, ponieważ ono jest najbliżej nas i to jest najbliższa nam wartość materialna, którą posiadamy. Tak, więc tak. Czuję, że to jest ten przekaz, który przyszedł do mnie, dla Was i życzę Wam pięknej pełni, życzę Wam wejścia do siebie, do, do łagodności, tak jak ta Nakshatra Mrigashira, ten jeleń. Możecie też sobie w medytacji przywołać właśnie figurę jelenia, czy narysować, jeśli potrafisz rysować, albo po prostu nawet sobie, nie wiem, wydrukować i popatrzeć na to. <laughs> Albo po prostu właśnie, tak jak mówię, przywołać w medytacji tę figurę jelenia i zapytać się, czego on może cię nauczyć. Boże, jakaś ręka się pokazała. <laughs> Czego może się nauczyć? Także do, do tego, do tego Was zapraszam, do takiego wejścia w siebie, w zaufanie, w zaufanie dla swojej drogi, zaufanie do swojej misji i też o cierpliwość. Zapraszam też, ta pełnia też zaprasza do cierpliwości, dlatego że byk też jest o cierpliwości. I ten księżyc na końcówce tego byka też mówi o tej cierpliwości. On jest energią stałą, taką energią, która się zatrzymuje i która Mówi, aby wytrwać, wytrwać. Nawet jeśli hula wiatr, wicher, wytrwaj, po prostu wytrwaj. No. Także bardzo Wam dziękuję. Dziękuję, jeśli tu jesteś. Zapraszam do siebie na analizy, na odczyty kosmogramów gwiezdnych. Zapraszam też na kurs astrologii. Akurat teraz już jeden trwa, ale w styczniu będzie kolejna edycja, także nauka astrologii gwiezdnej. Zapraszam serdecznie. I też stworzyłam taki wspaniały astroplaner, już druga edycja na, tutaj się akurat rozmazuję, bo mam ustawiony ten kosmos w tle, ale druga edycja już tego astroplanera, o, do góry nogami pokazałam, <laughs> jest bardzo cudowny właśnie do takiej pracy ze sobą, są oznaczone właśnie nakszatry na każdy dzień, wszystko jest zgodne z tym zodiakiem gwiezdnym i oprócz tego, że możesz pisać swoje plany, są specjalne strony zadedykowane do takiej pracy ze sobą, czyli do tego, aby pisać wdzięczność za ten tydzień, za co siebie doceniasz, jest przestrzeń na rysunek intuicyjny, no i do oznaczenia fazy cyklu. Ten kalendarz właśnie głównie jest dedykowany dla kobiet, ale mężczyźni mogą napisać na przykład w fazie cyklu, jak się czują. Też jest przestrzeń na pisanie afirmacji, na wglądy po całym tygodniu. Także no myślę, że mega fajne, ciekawe narzędzie. Także dwa tysiące dwudziesty piąty już przed nami i to jest nasza ostatnia pełnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. <laughs> No, pewnie widzicie teraz bardzo widocznie mój ascendent. No, także zapraszam i życzę raz jeszcze pięknego czasu. Do usłyszenia. Hej!